Dobrze, to wchodzimy dalej w Enterprise, a idziemy przez Enterprise A I Controls.
To powiedz, co tam się, Szymon, pojawiło yy, z takich elementów wartych uwagi.
Ja się będę powtarzał, ale tam pozamiatali. Kilka rzeczy. Po pierwsze mamy, mamy całego e, Agent Control Plane, który zapewnia scentralizowany widok na agentów, co robią, jak robią.
No to powiedzieliśmy o tym, ten yy, Mission Control z takiego pełnego widoku.
Kod. Ale co więcej, jeżeli, jeżeli chodzi o sam podgląd. Mamy to, że widzimy, co agenci robili, widzimy logi, kto wywoływał, jak wywoływał, z, jakiej, z jakiego powodu wywoływał i mamy wszystko właśnie, co się działo. Co dla mnie jest jeszcze fenomenalne, jeżeli chodzi o Enterprise, M C P Enterprise Allow List, czyli whitelistowanie serwerów, serwerów M C P. Co kolejny element, który też jest potrzebny i był potrzebny yy, i możemy z poziomu A I Control właśnie mówili, mówić, które serwery M C P są w porządku, które nie są w porządku i to też ładnie integruje się z tym, co będą deweloperzy mogli używać, na przykład w V S Code albo w innych I D E.
Czyli
Kolejny element, który porządkuje. Tak, to w ogóle poważnie, na chwilę obecną, jak po tych ogłoszeniach, a jeszcze co w ogóle będzie, za chwilę będzie wchodziło, to jeszcze też, też, też ważne, czyli precyzyjne uprawnienia F G P, czyli Fine Grained Model dla, usta- dla administracji A I Copilo- Copilotem. Pozwala tworzyć niestandardowe role firmowe zarządzaniu A I, ułatwia decentralizację administracji, no nie, znowu rzeczy, które są potrzebne w organizacjach. Po tych ogłoszeniach naprawdę używanie Bitbucketu czy innych rzeczy, sensowność tego, tego leci tak mocno w dół, że sorry, ale no pozamiatali.
Dobra, yy, inaczej. I teraz tak. Yy, announcementy są, wyglądają ten y, fajnie, rozsądnie, widać, że to jest ten. Jak tam popatrzymy sobie na community, to co wrzucili, to oni bardzo ładnie to nazwali Agentic Momentum, Big Week for Copilot Enter- Enterprise A I. I tak w sumie można to podsumować. Ja bym powiedział sobie, że cały GitHub był skupiony właśnie na tym, żeby idziemy po Enterprise, to co powiedziałem, idziemy, monetyzujemy to jak się da i pokazujemy, że zostawcie te kawałki open source'u, nie dziergajcie tego sami, nie patrzcie na e, innych dostawców.
Tak. I tym bardziej, że i tak macie podpisaną umowę z Microsoftem, więc możecie, one click i wygraliście.
Więc to jest taki ten, więc to jest jeden element. Druga sprawa, słuchajcie, nie oglądajcie prezentacji, ani tym bardziej keynote'ów, bo <laughs> poziom, mam wrażenie, że kiedy myślę, że be-, gorzej być nie mogło <laughs> w postaci czytania z promptera, to jest gorzej.
To oglądam już te prezentacje, tak naprawdę. Wszyscy wrzucają i sumaryzują, nie oszukujmy się.
<laughs> Tak.
Albo słuchają nas.
Tak.
E,
I